Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Paweł od kilku miesięcy cierpiał na silne bóle nogi. Ból był tak dokuczliwy, że nie mógł spać ani pracować. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Jestem Paweł, pięćdziesiąt pięć lat, jestem z Białorusi. Miałem bardzo mocne bóle. To była po prostu bardzo mocna rwa kulszowa. Tak, tak mocno, że nie mogłem spać. Musiałem przyjmować bardzo mocne leki. Takie byli bóle w prawej mojej nodze, że nie mogłem chodzić. Ciężko było chodzić nawet po pokoju. I tak, także nie mogłem spać. Takie bóle byli. To u mnie zaczęło się, trwało chyba z parę miesięcy, ale to bóle te narastały. Cały czas robiło się mocniejsze, mocniejsze. Dlatego dowiedziałem się o panie Sobieckim i przyszedłem do niego. I po pierwszym, już po pierwszym seansie terapii odczułem siebie bardzo lepszy, także nie, nie musiał przyjmować więcej te leki. Po drugiej terapii odczułem siebie już normalnie, prawie normalnie. Mogłem już wszystko robić, chodzić, chodziłem do pracy. Do pracy poszedłem już po pierwszej terapii. No i po, po trzecim seansie to wszystko w porządku. Bardzo dziękuję panu Sobieckiemu.
Pan Paweł został uzdrowiony. Ustąpiły silne bóle nogi. Może już spać i ponownie powrócił do pracy. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Telefon siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.